Święty Bonifacy, Ty widzisz nas, wspomagaj nas, jesteś apostołem Niemiec, tych, których niszczą władcy świata. Wedle pięćset dwudziestego siódmego, <laughs> pięćset dwadzieścia siedem lat planu, który zakończyli w Pałacu Kultury dwunastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. To jest miejsce, gdzie są te kamienie. To są, była wielka katedra, Kościół Świętego Piotra, Scientology Kirche, Die Zeit Hamburg, Helmut Schmidt Haus. To był Bischofburg. To wszystko jest zaplanowane, ale nasz Ojciec w niebie widzi wszystko. Święty Bonifacy, tysiąc dwieście sześćdziesiąt lat. Jesteś w niebie patronem Niemiec, patronem Anglii. Święty Bonifacy jest w Fuldzie, twoje ciało, a nasz papież święty. Teraz jest tysiąc sześćdziesiąta rocznica jego pontyfikatu, Benedykt piąty, który tutaj zmarł na wygnaniu czwartego lipca dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Jezu, ufam Tobie. Wszyscy święci, święty Boże, wspomagajcie nas. Byli tutaj bracia Sobiescy w tysiąc osiemset, w tysiąc sześćset czterdziestym szóstym roku. W pięciu kościołach w Hamburgu były wielkie uroczystości dziękczynne za koronację wnuka Sobieskiego przez jego brata, tysiąclecie synodu we Frankfurcie nad Menem, jak również tysiąclecie urodzin Karola Wielkiego, który wybudował tutaj, właśnie w tym miejscu, pierwszy kościół do nawrócenia pogańskich Sasów. Jezu, ufam Tobie, Matko Boża Wszechwładna, patronko Hamburga, wszyscy święci, módlcie się za nami. Święty Bonifacy, Twoje święto dzisiaj. No i święto wszystkich świętych i męczenników. Także jest z nami również arcybiskup Julian Nowowiejski, urodzony w dniu, kiedy objawiła się Matka Boska w Lourdes. Było to tysiąc osiemdziesiąt lat po nawróceniu się Murata w Lourdes, to znaczy była wtedy twierdza rzymska, siedemset siedemdziesiąty ósmy rok. Był świadkiem tego Karol Wielki, a nawrócił się, miał chrzest właśnie w lutym siedemset siedemdziesiątego ósmego roku. Także sprawdza się piąta tajemnica, którą przekazała święta Bernadetka papieżowi Leonowi trzynastemu. Jezu, ufam Tobie, Matko Boża Wszechwładna, módl się za nami.